Kameruje?
Maciek, to się kameruje, kameruje.
Dobra, przypominam, że nie jestem Maciek.
Siemano. Dobra, siemano, dzisiaj będziemy grać w Geometry Dash. No, mój kolega będzie grał. Ja będę oglądał, jak gra. No dobra, zaczynajmy, już nie będziemy przedłużać. Subskrybujcie, bo jak nie, my wam coś powiemy na końcu odcinka.
I lajkujcie.
I zobaczymy, ile osób odpisze. I oglądajcie do końca, wysyłajcie kolegom filmy. Wpadajcie na kanał Mleczyk.
Co to? Chwila. Aha, to jest ten pierwszy poziom, dobra. A fajna muzyczka. Mówię trochę, jakbym grał w to pierwszy raz.
<laughs>
<laughs>
Może będziemy się na zmianę na przykład grać, co? Tylko jakby co? To będzie trochę chyba śmiechu, jak będę grał, bo ja totalnie nie umiem w to grać. No. Zawsze prawie zawsze na pierwszej przeszkodzie się wywalam. Dobra, na zmianę?
Oj. Chwila, zapauzuję. No kurczę.
Nie da się bez nagrywania.
O, zapauzowało się.
Dobra, teraz ja. No nie, nie włączaj, nie włączaj, bo sorry, nie możemy włączyć reklamy, bo nam się wyłączy nagrywanie.
Reklam.
Mamy jakieś dziwne te funkcje.
Dobra. To teraz...
Oj, nie jest.
To teraz ty graj masz.
Dobra, gram. Tylko jakby co, ja nie umiem grać, nie?
Będzie beka!
<laughs> O, wreszcie na pierwszej przeszkodzie się nie wywaliłem. Co jest? Czemu to mi No, mówiłem.
Dobra, teraz gram ja, czyli pan Sigma.
<laughs> Boy. Nie no, mleczyk.
Na pewno mleczyk.
Jakby co,
Nie!
O, ja teraz.
Nie.
Tak.
Teraz ja.
Jakby co, on na kanale nie ma, on ma zazwyczaj shorty nagrywa i nie ma słów. Jakby to jest chyba pierwszy jego film, nie? Ze słowami.
Tak, pierwszy ze słowami.
Może jeszcze kiedyś będą z twarzami. Czy nie?
Za 15 lat.
Nie, no nie. W ogóle jak będziesz nagrywał, ale wątpię.
Może kiedyś.
Na końcu wam coś powiemy, pamiętajcie. Oglądajcie do końca. To nie będzie historia, tylko będziecie musieli na coś odpisać.
Jest monet, coin.
Nie.
O, dobrze ci idzie. O kurde, tu zginiesz pewnie.
Ała, moje oczy.
Ło, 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 ło.
Jest, przeskoczyłem 3. Oczy mi wibrują.
Ja w życiu to nie dojdę.
Oczy mnie bolą.
Oj, ale teraz jak on przegra, uwierzcie, że dojdę na pewno tu na bank. Mi też skakał same, widziałeś?
Dobra, teraz grasz ty.
Teraz na bank dojdę, chociaż tam gdzie Julek, nie?
Dwa razy.
Patrzcie to. Gdzie? Aha.
No, jeszcze raz.
No, Julek teraz.
Masz, gra jeszcze kilka razy.
Aha, dobra. No, pięknie. Aha, proszę. No nie... Doszłem, prawda?
No, doszłeś daleko. Tam, gdzie ja. Nawet dalej.
Na pewno dalej, chyba cię boli. Jestem lepszy z tobą. Chcę spytać, czy już obiad jest.
Obiad, chyba kolacja chciałeś powiedzieć. Oczywiście zostawcie łapencję w górę i suba, bo wbijamy pierwsze tysiaka, bo dopiero założyłem kanał.
A będziemy mieć frytki tu. Tam nam przyjdzie. O, już jesteś tu? Zawsze chciałem polatać takim samolotem.
Dopiero.
Nigdy nie mogłem, bo nigdy tu nie doszłem.
Kojnik.
Chociaż grałem to w 3 razy może w to, dlatego no.
W szkole.
No. W szkole to 2 razy. Mi się nie chciało. Tu raz. O, teraz ja.
Dobra. Zaraz zmienię.
Teraz spróbuję daleko dojść. Trochę. Nie mówię, że daleko, że na nas dalej niż... No. Dalej, prawda?
Dobra,
Sorry za reklamę, nie możemy wyłączać, ale w następnym odcinku może coś tam ogarniemy, że nie będzie reklam. Po prostu wyłączy nam się ten, nie?
Dobra, włączamy inny tryb.
Trudny?
O.
Dawaj łatwy dla mnie.
Gramy. Dobra, to gramy chyba, nie?
To jest bardzo trudne. 5 gwiazdek. Włącz mi najłatwiejsze dla mnie.
Dobra.
Czyli tamto coś tu?
Nie, teraz ja gram. Czekaj, zobacz, co to jest.
O, to jest zwykłe. Nie jest zwykłe. O, nie jest. O, dziękujemy.
Keczup chcecie?
Nie.
Widelec potrzebny? Też chyba nie. Jedzcie, bo Samuel 15-20 minut musimy spadać.
Dobra.
Okej?
Zaraz jeszcze szybko dokończymy film.
Teraz, dobra, nie, ten tryb jest jakiś dziwny. Jakiś łatwy zagramy.
Nie, teraz jemy, musimy zjeść. Zatrzymamy, zaraz będziemy grać. Chwila.
Dobra, to my pauzujemy i jak zjemy kolację, to będziemy dalej nagrywać. Na razie.